Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Kolejny materiał poświęcony gamingowemu produktowi. Dzisiaj mówimy o myszce Krux Pro RGB Wireless. Myszka nosi nazwę Gloom i jest to premiera. Dzisiaj mysz trafia do sprzedaży, więc bardzo możliwe, że to jest pierwszy kanał, na którym znajdziecie informacje o tej myszce. A co Wam powiem? Powiem Wam, jak ona wygląda, jakie ma techniczne aspekty i jakie są moje odczucia dotyczące tej myszy. Także zapraszam serdecznie. No to zacznijmy od wyglądu. Jest to bardzo stonowany design, bardzo stonowany krój, ale jest to krój, który przypadnie do gustu i tym leworęcznym, jak i tym praworęcznym graczom, ponieważ nie jest ona profilowana pod żadną z dłoni, więc możemy na niej grać i lewą, i prawą ręką. Nadaje się do każdego chwytu, czy to jest palm, czy to jest grip, czy to jest claw. Damy radę to zrobić. Ja gram jakimś takim zwykłym plackiem na tej myszce i mi się gra na niej bardzo wygodnie. Rękę mam dość dużą, w sensie dłoń mam dość dużą, tak mi się wydaje przynajmniej. Spokojnie mieszczę się na tej myszce, pracuje mi się na niej bardzo wygodnie i nie narzekam na nią w żaden, absolutnie żaden sposób, ponieważ trafiały mi się myszki, które a to gdzieś miały jakiś zadzior, który przeszkadzał, a to miały krzywe ślizgacze, a to gdzieś były inne jakieś aspekty, które mi się nie podobały. Tutaj bardzo przyjemnie w ogóle w odbiorze jest dotyk tej myszy, czyli to, jak kładziemy na nią swoją dłoń. Ten materiał jest matowym materiałem, takim półprzezroczystym, który pokazuje nam troszkę tego, co znajduje się w środku, lecz przez taki lekki mrok, bo gloom po angielsku to właśnie mrok. Myślę, że stąd ta myszka wzięła nazwę. Standardowo lewy, prawy klawisz myszy, przycisk do zmiany profilu DPI. Możemy też zmienić podświetlenie RGB, przytrzymując jeden klawisz i wciskając któryś z tych. O, dokładnie, przytrzymując boczny klawisz i tutaj możemy sobie przeklikać. Możemy też to wszystko zrobić w aplikacji, bo mamy do tej myszki aplikację, którą możemy pobrać ze strony Kruxa i ustawić tam wszelkie parametry dotyczące właśnie myszy. O tym powiem też później. Myszka ma ukryty w dolnym ślizgaczu schowek, w którym znajdziemy odbiornik, nadajnik, odbiornik Bluetooth, żeby połączyć myszkę bezprzewodowo z naszym komputerem. Mysz może pracować bezprzewodowo, jakże i przewodowo. Producent załącza nam kabel o długości 1,8 metra w miękkim oplocie typu sznurówka, czyli kabel jest w środku, a oplot luźnie lata po tym właśnie przewodzie. Dość ciekawe, chociaż nie wiem, czy to takie fajne. Wolę jednak taki zwykły oplot, który jest ciasny na kablu, ale jest dość elastyczny. Także indywidualne preferencje, które w żaden sposób nie wpływają na to, jak działa mysz. Z przodu wejście do ładowania USB typu C, więc nawet jeżeli zapomnicie tego kabelka, to możecie podładować to byle jakim kabelkiem, który zapewne macie już gdzieś w domu. Co do wyglądu to tyle.
O, teraz słychać. Jeden z minusów tej myszy i najprawdopodobniej po kontakcie z Kruxem okazało się, że moja mysz musiała gdzieś dostać w transporcie, bo myszy, które ma Krux u siebie, nie mają tego, latające kółko, ale jeżeli je trochę przekręcimy, to już nie lata, więc kółko musiało gdzieś dostać luzu albo po prostu jest lekko krzywo zamontowane i przez to powstają takie drgania. O innych minusach opowiem potem. Teraz zobaczcie sobie przebitki, czyli to, co mi się udało nagrać na temat tej myszki. Możecie też zwrócić uwagę, że myszka leży na podkładce Kruxa dywanowej, o której też szykuję oddzielny materiał, także zapraszam i posłuchajcie. Krux Gloom Pro RGB Wireless to myszka o wymiarach 127 na 67 na 38 mm i wadze 82 gramów. Producent zakłada jednak, że waga ta może się różnić o plus minus 1 gram. Symetryczny profil, przełączniki Omron z gwarancją 20 milionów kliknięć. Sensor PixArt PAW 3370. Maksymalne DPI to 19 tysięcy. Maksymalne rejestrowane przyspieszenie to 10,16 metra na sekundę. Maksymalne przeciążenie 50 G. Maksymalne próbkowanie 1000 Hz. Możliwość ustawienia niższego w oprogramowaniu. Trzy tryby działania: przewodowy, bezprzewodowy i bezprzewodowy z włączonym RGB. Zasięg bezprzewodowy do 10 metrów. Czas pracy zależny od ustawień oraz częstotliwości użytkowania. Do 10 dni maksymalnie. 5 programowalnych przycisków, predefiniowana aplikacja, która działa w trybie przewodowym i bezprzewodowym, podświetlenie RGB, dwie niezależne strefy, kompatybilny z Windowsem, Maciem, Linuxem, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series X. Elementy zestawu to mysz, przewód USB typu C 1,8 metra, odbiornik sygnału na USB typ A, komplet ślizgaczy oraz instrukcja obsługi. I o ile chyba nikogo nie dziwi to, że w zestawie jest myszka, przewód i instrukcja obsługi, to na pewno może Was zdziwić to, że producent załączył ślizgacze. Tak, są tam wymienne ślizgacze. Górny i dolny ślizgacz, czy przedni i tylny ślizgacz, które możemy sobie wymienić. To są dokładnie te same ślizgacze, które są zainstalowane, więc nie dochodzi element modularności i modyfikacji, tak jak na przykład w Galakcie, ale po prostu kiedy te Wam się zużyją, to macie nowe, zapasowe, żeby sobie podkleić, co moim zdaniem uatrakcyjnia trochę zakup tej myszki. A co do zakupu, no właśnie nie dostałem informacji, jaka będzie cena tej myszy, ale obstawiam 220-230 zł w maksie, ponieważ no jednak RGB, jednak PMW czy tam PAW 3370, jednak aplikacja, jednak bezprzewodowa myszka, jednak przełączniki Omrona. Taką cenę bym obstawiał. Jaka będzie cena? Zobaczymy. Napiszcie mi w komentarzach, jak najtaniej tą myszkę znaleźliście, jaka była najniższa cena. Może się sporo pomyliłem, a może zaniżyłem sporo cenę. Jestem bardzo ciekaw, jaka będzie cena tej myszy. I ta cena trochę rzutuje na to, czy bym tą myszkę kupił, czy bym jej nie kupił, ponieważ samo użytkowanie tej myszki jest naprawdę świetne. Czas działania na baterii to jest w moim przypadku około takich 13 intensywnych godzin używania, możemy policzyć. Zaczynam streama o godzinie 7:30, kończę o godzinie 11:00, automatycznie przełączam się do pracy, pracuję do godziny 19:00, potem od 19:00 do 22:00 mam przerwę na bycie z rodziną, o 22:30 loguję się na komputer i pracuję do północy, wyłączam myszkę i o godzinie 8:00 znowu startuję streamem, kończę tego streama o godzinie 11:00 i około godziny 12:30 myszka pada mi w pracy. I to jest true story, tak to właśnie wyglądało. Od pełnego naładowania do rozładowania tyle czasu mi to zajęło, a wyniosło to, no tutaj zaraz się pojawiło pewnie ile to wyniosło, bo ja tego liczyć nie będę. Znaczy policzę, ale teraz nie potrafię. Wracając. Spory czas działania, bardzo wygodna mysz, zapasowe ślizgacze, wszelkie funkcjonalności w aplikacji, która pozwoli nam m.in. ustawić sobie kilka profili DPI, ustawić parametry jak polling rate, możemy ustawić sobie podświetlenie, możemy przypisać makro, mamy 5 programowalnych klawiszy. Z wyglądu ta mysz jest naprawdę ciekawa. Ten design z tyłu tych oczek plastrów miodu to wygląda tak, jakby ta mysz była trochę przeznaczona do tego, żeby produkować z niej galaktę, która miała takie dziurki, ale ktoś się pomylił i zalał to wszystko jeszcze dodatkowym plastikiem i wyszedł z tego Gloom. Ciekawe, czy tak było. Odczucia z gry są naprawdę dobre. Miałem lekki problem, kiedy podłączyłem ten nadajnik, odbiornik Bluetooth z tyłu mojego komputera. Tak jak widzicie, tam od razu jest ściana, a ten tył komputera jest tak jakby na przedzie mojej podkładki, więc kiedy mysz była w tej pozycji, wszystko było ok, ale kiedy cofałem mysz w ten sposób, że ona wyjeżdżała za port USB, w którym jest wpięty ten odbiornik, to czasami zdarzało jej się zgubić sygnał. Zakładam, że dlatego, że ten odbiornik, nadajnik jest kierunkowy, a bardziej jakiś właśnie kardioidalny i ten tył jest po prostu niepokryty. W związku z tym, jeżeli będziemy za tym odbiornikiem, możemy mieć problemy z zasięgiem. Oczywiście rozwiązałem to zmianą portu USB i przepiąłem go do monitora i nie ma z tym żadnego problemu. 10 metrów spokojnie, no ja nie mam tyle czasu, tyle metrażu, żeby sobie odejść nie wiadomo jak, ale będąc w drugim pokoju wszystko działa. Na moich 37 metrach kwadratowych mysz sięga praktycznie wszędzie, nawet z łazienki. Elementy są spasowane, nic w tej myszy nie trzeszczy, nie ma żadnych luzów oprócz tego kółka, ale producent mówi, że to tylko w mojej wersji, że w ich wersji jest inaczej. Jeżeli kupicie Glooma i wasze kółko będzie latać, dajcie znać, z chęcią pomogę Wam w odzyskaniu pieniędzy albo wymianie myszki na nową. Raczej wątpię, raczej zakładam, że to jest tak właśnie jak poinformował mnie marketing, czyli że po prostu mysz dostała gdzieś strzała w transporcie.
Myślę, że jest to udany produkt Kruxa. Zresztą Krux ostatnio troszkę zasypał mnie swoim sprzętem i rzeczywiście ich produkty mają coś w sobie, co powoduje, że ta marka staje mi się coraz bardziej bliższa. Wykonane są solidnie, działają tak, jak mają działać. Zawsze przynoszą jakieś ciekawe gadżety, jak chociażby te ślizgacze, czy chociażby ten ciekawy kabel w tym sznurówkowym oplocie. I nie tylko mówię o ich myszkach, bo i ich klawiatury czy podkładki też są bardzo ciekawym produktem, którym bym wszedł, jeżeli miałbym zmieniać teraz cokolwiek u siebie. Więc myślę, że śmiało, śmiało i z pełną odpowiedzialnością polecę Wam Glooma, tylko nie wiem jeszcze, jak to będzie z ceną. Natomiast w dzisiejszych czasach 200 zł za myszkę to już nie jest nic takiego, co powinno budzić jakiekolwiek wątpliwości czy jakiekolwiek wykrzykniki stawiać w naszej głowie. Pamiętajmy też, że jest to myszka bezprzewodowa i powtórzę się po raz kolejny, ona działa bardzo długo na tej swojej baterii i to jest jej zdecydowany plus. Dajcie znać, co sądzicie o produkcie Kruxa. Dajcie znać, czy widzieliście już w jakichś innych filmach, czy jestem pierwszy w Polsce. Ja się serdecznie kłaniam. Widzimy się na następnym filmie. Do usłyszenia.